No więc właśnie. Niech pan powie, jak wygląda sytuacja na rynku części zamiennych do samochodów produkowanych przez Daewoo F S O?
Jeśli chodzi o części zamienne, większego problemu z częściami zamiennymi do wszystkich marek samochodów nie ma. W tej chwili Autoparts posiada około dwudziestu pięciu tysięcy pozycji asortymentowych w swoich magazynach, więc części eksploatacyjne, części wypadkowe, części wykazujące dosyć dużo awarii, z takimi częściami nie ma. Oczywiście zdarzają się części, które teoretycznie w ogóle nie powinny ulec zniszczeniu, nie powinny ulec awarii i takie części sprowadzamy w ciągu dziesięciu dni pocztą lotniczą z Korei. Jeśli chodzi, proszę Państwa, o e, samochody produkowane w kraju, czyli Lanos i Polonez, z tymi częściami jest najmniej kłopotu, ponieważ producenci tych części są w kraju i tak z Polonezem praktycznie w ogóle nie ma kłopotu, natomiast do Lanosa obecnie zakłady filialne Daewoo F S O produkują około trzydzieści procent tych części, także też nie powinno być z nimi żadnego problemu.
Co z częściami do starszych modeli, do Nexi, do Espero?
Jeśli chodzi o te modele samochodów, też nie ma problemu. Samochody te, tak jak już powiedziałem, są na rynku polskim już od dziewięćdziesiątego piątego roku, sprowadzane jeszcze przez Tikar, więc do tych samochodów części nie brakuje. I ogólnie rzecz biorąc, dostawy części są na dzień dzisiejszy bardzo, bardzo duże. Części wypadkowe, części eksploatacyjne są sprowadzane na bieżąco. Jeśli chodzi, proszę Państwa, o jakiekolwiek braki części zamiennych, Autoparts uruchomił linię klienta pod numerem osiemset jedenaście pięćdziesiąt trzy trzydzieści siedem, gdzie wszystkie problemy dotyczące części zamiennych, braku części zamiennych, problemy natury technicznej pod tym numerem telefonu przyjmujemy codziennie od poniedziałku do soboty w godzinach od godziny ósmej do dwudziestej drugiej wieczorem.
A w jakich przypadkach klienci mogą spodziewać się dłuższego czasu oczekiwania na części?
Znaczy, proszę Państwa, takich y, przypadków generalnie nie ma, nie notowaliśmy. Natomiast, y, tak jak powiedziałem, są to tylko i wyłącznie części, które y, w ogóle nie powinny ulec awarii. Są to przede wszystkim y, plastiki, drobnostki, które no, z przyczyn y, czysto mechanicznych użytkowania samochodu mogą wystąpić takie awarie. Natomiast, tak jak mówiłem, jest to dziesięć dni. Myślę, że jest to dosyć krótki okres czasu i samochód nie powinien dłużej stać niż dziesięć dni w serwisach.
Bez wspomagania? Bez wspomagania? Seledyn. Seledyn jeszcze jak? Chyba
Nawet jakby tego nie dał, to potem.
Tylko, że no nie wiem, o której, bo na razie... Na razie będą chłopaki na hałas na